Moje nazwisko Georg Garbowski. Dziś przeprowadzam terapię drugą. To jest taka terapia regulująca stan energii po osłabieniu, po e, jakichś zanieczyszczeniach energetycznych. E, Dziś będziemy dostrajać mikro, makroelementy i witaminy. Jeśli zawsze, jeśli dostra-, dostrajamy mikro, makroelementy, to zawsze po tym wszystkim dostrajamy też i witaminy, tak żeby to szło. Czyli to są dwie takie fale. Synchronizujemy półkule mózgowe, szyszynkę i grasicę zawsze, no i potem resetujący pole energetyczne detoks, solfeggio dwa, trzy, cztery i detoks. Zaczynam całą terapię od oczyszczenia aury zestawem Energia jeden w polaryzacji minusowej. To właśnie ten, ta mieszanka aluminiowa. I potem yy, tak samo zestaw oczyszczający Energia jeden, ale już w polaryzacji plusowej. I ona już ma taką moc bardziej energetyzującą. I po oczyszczeniu może na początku y, synchronizujemy półkule mózgowe, żeby od tego w ogóle zacząć. I tutaj dźwięki, dwa dźwięki C. Y, I to będzie z mosiądzu podane. Chodzi też o wyrównanie y, słyszalności, ale na pobudzenie komunikacji, czyli to w ten sposób sześć uaktywnień. I teraz zamieniam dźwięk C na dźwięk G i przed przystąpieniem zawsze to C w lewej, w prawej ręce podane na lewą stronę. I trzy sekundy podnosimy do góry i w dół aż do stóp. Po takich trzech aktywacjach zamieniamy znowu kamertony miejscami i teraz będzie już G i C. I teraz ręką prawą zamieniam kamerton G na kamerton D N A i tu już mamy dwa dźwięki w różnych oktawach. I znowu w podobny sposób. Po trzech aktywacjach zamieniamy kamertony miejscami. Następnie dostroimy, zniwelujemy mikrozwapnienia na połączeniu szyszynka i grasica. I tu już zwracam uwagę na polaryzację. Plus jest po lewej stronie, a no bo pracujemy teraz z kobietą, a więc plus jest po lewej stronie, więc polaryzujemy i dostrajamy męsko, a na końcu damsko. I takie jakby litera T na wysokości grasicy i centrum szpiku kostnego. Tu też chodzi o pobudzenie właśnie grasicy i szyszynki i poprawy połączeń właśnie tych przepływów między organem a mózgiem. Teraz zamieniam miejscami.
I to samo na wysokości szyszynki. I to samo robimy teraz osiemset osiemdziesiąt osiem. Też zaczniemy od grasicy i dopiero potem na szyszynkę. I na wysokości szyszynki robimy to samo. I teraz zamieniamy miejscami, już zwracając uwagę na polaryzację, tak aby plus, czyli mosiądz, był po stronie lewej. I teraz zrobimy, yy, skrzyżujemy yy, kamerton osiemset osiemdziesiąt osiem i sześćset sześćdziesiąt sześć i sześćset sześćdziesiąt sześć i osiemset osiemdziesiąt osiem. Yy, łączymy yy, dwie różne polaryzacje i też dwie różne, tak aby to była kwinta, czyli dis i ice. Kamertony brzmią bardzo harmonicznie, ponieważ jest to yy, muzyczna kwinta. I dopiero w tym momencie możemy przejść do naszych mikro, makro elementów. Kamertony są już ustawione w odpowiedniej kolejności. Także staramy się, skupiamy się tak, aby to po prostu dobrze podać te wibracje. Czyli zaczynamy od stóp, idziemy do szyi, lewa ręka, prawa ręka do szyi, nad głową, znowu lewa ręka, prawa i ruchem falowym w dół i jedna fala z góry, dłonie i ruchem falowym w dół. To wygląda może e, szybko, ale to wszystko jest jakoś poukładane. Także ważne, żebyśmy wykonywali tą technikę właśnie w ten sposób i żeby te y, częstotliwości rozeszły się po całym organizmie. To nie jest tak, że są szkoły, które mówią, wystarczy do tego posłuchać, ale no, z badań y, nad krwią y, wyszło, że jednak musimy te częstotliwości rozrzucić po całości ciała.
I po dostrojeniu teraz wszystkich mikro, makroelementów zestaw biopierwiastki to siedemnaście kamertonów. I przechodzimy już do dostrojenia ośmiu kamertonów z częstotliwościami witamin. Technika wygląda cały czas podobnie, także to najbardziej skuteczna technika, która została opracowana. Także polecałbym właśnie w ten sposób i nie stosować kamertonów wybiórczo na zasadzie, że mi brakuje tylko witaminy C i D, to może wezmę kamerton pierwszy i ósmy. No to tak nie jest. Zawsze używamy całych zestawów, podobnie jak w mikroelementach, zawsze używamy całe zestawy i w ten sposób mamy jak najlepsze reakcje krwi na podanie tych częstotliwości. I teraz przechodzimy już do takiego oczyszczenia detoks. I tutaj łączę częstotliwości z zestawu Solfeggio dwa i Solfeggio trzy. Czyli to są te zakresy od tysiąca do dwóch i od dwóch do trzech tysięcy herców. I potem przejdziemy do Solfeggio cztery yy, od trzech tysięcy do czterech tysięcy czterysta czterdzieści cztery, cztery tysiące czterysta osiemdziesiąt osiem i zestaw detoks, yy, to już będzie troszkę w innej technice, od dwa tysiące czterdzieści osiem do pięć tysięcy czterysta sześćdziesiąt przecinek osiem herca.
Skupiamy się przy tej technice, aby to robić precyzyjnie, dokładnie, od stóp do końca palców dłoni, żeby nie iść jakoś tam na skróty, tylko zawsze dociągamy do końcówek palców i aż do stóp. I każdy następny kamerton to podwyższenie częstotliwości. I teraz łączymy właśnie solfeggio trzy i detox, czyli następna fala. Kamertony zawsze układamy sobie solfeggio dwa i trzy, jeden na drugim, i detox i solfeggio cztery. Także to może, jeśli bym mógł zaproponować, to właśnie takie ustawienie, że tu wygląda, że są dwa zestawy, ale to w sumie są cztery zestawy i każdy dźwięk podany jest w interwale, czyli podwójne dźwięki, czyli są bardziej mocniejsze i bardziej skuteczne. Oczywiście tą techniką oczyszczamy organizm, jeśli byłoby to już stosowane na żywo, bo oczywiście teraz możemy tylko wpłynąć na poprawę wszelkich energii, które się dostały, czyli nad ciałem fizycznym, ale jeśli zrobilibyśmy tą technikę już bezpośrednio na ciało fizyczne, no to potrafimy tym zestawem rozbić wszelkie elementy, które się we krwi znajdują, a znajdujemy dużo różnych elementów jak włókna, grzyby, kryształy, mikroplastik, nanocząsteczki, także tych elementów, no, które no, nie za bardzo medycyna zwraca uwagę, że coś tam się pod mikroskopem znajduje. Raczej badania medyczne skupiają się na wynikach, ale czasami możemy mieć fajne wyniki, a we krwi znajdują się różne elementy szkodliwe, no i wokół tych elementów nasze erytrocyty są zdeformowane. One często nie uczestniczą w takim normalnym transporcie tlenu i środków odżywczych po organizmie. Czasami często mają nawet takie zakończenia, takie membrany zakończone kolcami. No to, to często mogą się tam bakterie lub różne tam elementy znajdować, także bardzo skuteczna jest to metoda. Teraz już przechodzę do e, oczyszczenia detoks i tu mamy siedem uaktywnień. Od lewej stopy do ramienia wychodzę na śledziony. Prawa strona na wątrobie, lewa ręka, wychodzę na śledzienie, lewa ręka teraz będzie prawa ręka, wychodzę na wątrobie, dookoła głowy wychodzę na śledzionie, z drugiej strony na wątrobie i lewa, prawa i ruchem falowym w dół. Cały czas w ten sposób wykonujemy e, oczyszczenie detoks. Oczywiście poprawiamy ruchy na układzie limfatycznym i jedenaście takich właśnie fal. Technika idzie w ten sam sposób, ale cały czas podnosimy te częstotliwości do góry. Oczywiście taka e, terapia na, wykonywana na fantomie, czyli na tej naszej odbiciu, cieniu, czy jakby to nazwać, e, na naszym polu energetycznym, no, ona będzie wpływała na e, poprawne ruchy energetyczne, na poprawę e, i zwiększenie pobierania energii e, przez nasze ciało. No a zwiększenie poborów energetycznych no, będzie wpływało na nasze samopoczucie, no, na nasze zdrowie, no, szeroko pojętne. Ale też y, możemy zresetować y, nasze myśli. Jeśli są jakieś negatywne myśli, które gdzieś nas coś dręczą, no to to wszystko będzie teraz zresetowane. Jeśli jakaś energia przyczepiła się do naszego pola i funkcjonuje już swoim życiem, no to przy tak wysokich częstotliwościach, no ona już nie ma takiej siły przeżycia, no bo to te energie, te, to można sobie to wyobrazić jako takie bańki, jako takie jakby balony, które czasami przyklejają się od innych ludzi y, lub bytów lub czegokolwiek do nas. Y, no, nie mają siły przetrwania i to po prostu wszystko pęka. Także tak jak ta bańka mydlana.
No oczywiście w bioenergioterapii nie ma takiego problemu jak odległość. E, czyli niezależnie czy ja wykonuję tę terapię, tę terapię bezpośrednio w gabinecie, czy jest to wykonywane na odległość. Oczywiście ja tu mam swoje techniki, że raczej unikam e, pracy ze zdjęciem, e, co było e, no, takim czymś normalnym na, na, na egzaminach mistrzowskich. E, no, egzamin praca ze zdjęciem trzeba było też e, zdiagnozować i przeprowadzić terapię na podstawie zdjęcia i to jest wykładane w izbach rzemieślniczych i to nie jest, są jakieś czary mary, tylko po prostu to fizyka kwantowa i to po prostu działa, no tak jak ten nasz telefon komórkowy też nie ma kabla, a to wszystko działa. Dobrze, i teraz sto jedenaście i sto dwadzieścia osiem, czyli dodajemy takiej energii miejsc mocy, czakramów ziemi, yy, harmonizujemy, balansujemy, zamieniamy miejscami, yy, sto jedenaście i sto dwadzieścia osiem. I teraz jeszcze raz sto trzydzieści sześć ohm i sto dwadzieścia osiem, ale już teraz wracam znowu na polaryzację plus i minus, czyli najpierw polaryzuję i dostrajam w polaryzacji męskiej i teraz na końcu zawsze tą damską, w tym przypadku po lewej stronie zakończam tym kamertonem, który ma odważniki z mosiądzu i to muszę tutaj już zwrócić uwagę na polaryzację. Na koniec wyciszamy, uspokajamy, harmonizujemy zestawem Energia dwa. Od głowy do ramion do palców, do ramion i aż do stóp. I teraz znowu zwracamy uwagę na polaryzację i najpierw polaryzujemy męsko. I tu mamy zestaw Energia jeden, kamerton drugi, trzeci to kamertony C I S. I teraz na koniec po lewej stronie, tak aby zostawić zawsze w tej polaryzacji damskiej prawidłowo, po prawidłowej stronie, także musimy zawsze się skupić, z kim pracujemy, czy z mężczyzną, czy kobietą, tak aby zgrać polaryzację na końcu.